Witam serdecznie. Lato jest tym okresem, gdy z wielką przyjemnością spożywam rano śniadanie. Nie jednak dlatego, żeby śniadanie zimą sprawiało mi jakąś przykrość. Po prostu letnia aura, a w szczególności poranek, ma w sobie coś takiego optymistycznego, co pomaga w świetnym humorze rozpocząć dzień. Nawet jeżeli miałby to być ciężki dzień pracy. Warto więc latem wstać nieco wcześniej, co w moim przypadku wcale nie jest takie łatwe, i skorzystać z pięknych okoliczności przyrody. W towarzystwie śpiewu ptaków kawa smakuje zupełnie inaczej, a i rogalik do kawy zyskuje swój wyjątkowy charakter. W takich okolicznościach nawet najprostszy posiłek sprawia ogromną przyjemność i aż chce się go przedłużać w nieskończoność. Tak rozpoczęty dzień nie ma szans, aby nie był udany, a poza tym mądrzy ludzie mówią, że śniadanie to najważniejszy posiłek dnia. Warto więc go odpowiednio celebrować. A w jaki sposób? Zachęcam do podzielenia się swoimi pomysłami na wspaniałe letnie śniadanie i wykorzystanie w tym celu komentarzy pod filmem. Jeżeli nie stanowi to problemu, to poproszę także o łapkę w górę, a być może ktoś jeszcze nie zasubskrybował kanału Gazetki i Promocje, więc ma teraz świetną okazję, aby to nadrobić. Ja tymczasem życzę udanego dnia i zadowolenia z zakupów. Zapraszam do zapoznania się z niniejszą ofertą w całości i do usłyszenia.